VOX Casino wyróżnia się na tle konkurencji kilkoma ważnymi rzeczami: uczciwym systemem bonusowym, szybkimi wypłatami i dużym wyborem gier. Cała platforma jest przetłumaczona na język polski, co ułatwia korzystanie i kontakt z obsługą. Rejestracja zajmuje tylko chwilę, wystarczy podać e-mail, hasło i przejść prostą weryfikację. Dla nowych użytkowników przygotowano pakiet powitalny do 10 000 złotych i 500 spinów. Bonus od pierwszego depozytu, min 30 euro, wynosi 125% i 100 spinów, które można wykorzystać na popularne sloty. Każdy bonus objęty jest wymogiem obrotu, zazwyczaj 40-krotność kwoty bonusowej. Spiny też trzeba aktywować i wykorzystać w określonym czasie. Kasyno oferuje ponad 4000 gier, od klasycznych automatów po nowoczesne tytuły z funkcją Bonus Buy. Największą popularnością cieszą się Gates of Olympus, Big Bass Bonanza, Sweet Bonanza, Book of Ra oraz Starburst.
Rasuję Gotlas.
Gry pochodzą od renomowanych dostawców NetEnt, Pragmatic Play, Evolution, Play'n GO. Płatności są możliwe przez Blik, karty Visa i Mastercard, przelewy oraz kryptowaluty. Wypłaty do 10 tysięcy złotych dziennie realizowane są zazwyczaj w ciągu 24 godzin.
Marriage.
Wystarczy wejść w zakładkę Wypłata na swoim koncie, podać dane i zatwierdzić przelew. Wszystko jest przejrzyste i dobrze opisane. VOX oferuje również program lojalnościowy: im więcej grasz, tym wyższy poziom i lepsze benefity. Cashback, indywidualne promocje, lepsze limity wypłat i osobisty opiekun konta. Dodatkowo dostępne są turnieje, które zmieniają się co tydzień i oferują atrakcyjne nagrody. Obsługa klienta działa na czacie i przez e-mail, a dodatkowo można skorzystać z działu FAQ. Link do kasyna znajdziesz w opisie i w komentarzu pod tym filmem.